Błagam, pomóżcie! Moja córka wyszła wieczorem i do tej pory nie wróciła.
Nie ma z nim żadnego kontaktu. Nie odbiera telefonu.
Jestem trochę roztrzęsiona.
Nie wiem, co jeszcze mógłbym zrobić.
Nigdy się tak o nią nie bała.
Kuba jest dobrym
W Polsce średnio co cztery godziny dochodzi do zaginięcia dziecka. Aby pokazać, jak powszechny jest to problem, wykorzystaliśmy ekrany w przestrzeni miejskiej i zintegrowaliśmy ich system emisji z danymi infolinii sto szesnaście zero zero zero. Za każdym razem, gdy specjaliści odbierają telefon, system odczytuje informacje o zajętości linii i aktywuje emisję spotu na tysiącach ekranów w całej Polsce, bez opóźnień, bez ręcznej ingerencji. Ekrany natychmiast zmieniają się w gigantyczne, dzwoniące telefony, ale zamiast numerów pojawiają się emocje, krótkie hasła pokazujące strach, bezsilność i rozpacz bliskich, którzy właśnie szukają swojego dziecka. Chcieliśmy, aby te emocje wybrzmiały w przestrzeni miejskiej i aby każdy, kto zobaczy spot, mógł poczuć je na własnej skórze i zapamiętał numer infolinii sto szesnaście zero zero zero. Nikt nie zakłada, że zaginięcie może dotyczyć właśnie jego rodziny. A jednak każdego dnia ktoś dzwoni i zaczyna dramatyczną walkę o powrót swojego dziecka. Właśnie tu i teraz, gdy wyświetlany jest ten spot, trwa kolejne połączenie w sprawie zaginionego dziecka lub nastolatka.